Rozmawiamy z właścicielem szkółki drzew krzewów ozdobnych.
Jarek Sieńczewski spod Skierniewic, z miejscowości Bolimów.
Jak długo funkcjonujemy na rynku jako ogrodnik? Bo bogata kolekcja dzisiaj na 600 lat miasta Łódź.
No, troszeczkę mniej niż Łódź, ale też ponad 30 lat.
30 lat. I
Od 90. lat, początku.
co skłoniło, żeby zostać ogrodnikiem?
Pasja, sposób na życie. No i zawsze lubiłem roślinki. Mamy ponad 200 odmian samych sosen. Specjalizujemy się też, produkujemy u siebie w szkółce świerki, jodły, szczepione i formy naturalne, a również też aklimatyzujemy z południowej części Europy rośliny. Krzewy również, mogę się pochwalić, że aklimatyzujemy też krzewy z Azji Południowej. To tam jest po prostu kopalnia wiedzy i kopalnia roślin, które jest o podobnym klimacie, gdzie tam jest klimat od tropikalnego do arktycznego. W górach jest górski klimat, także naprawdę można czerpać całymi garściami.
W ofercie widzę również miody, czyli własna pasieka.
Tak, mam to moje hobby, które rozrosło się do, no bym powiedział, gigantycznych rozmiarów, jak na warunki polskie. Ponad 300 uli.
Wow.
Mamy pasiekę zlokalizowaną w Bolimowskim Parku Krajobrazowym i Otulinie, a także część pasieki jest wędrowna, więc w zależności od pożytku jeździmy w góry, jeździmy na Mazury, na Pomorze z pszczołami, w zależności od pożytków.
Również rośliny ozdobne.
No, rośliny ozdobne, tak, dużo kwiatów też staramy się. Część roślin jest też z tak zwanego barteru, wymiany z innymi szkółkami. Współpracujemy z byliniarzami, współpracujemy z roślinami praktycznie poza jednorocznymi mamy w ofercie wszystkie rośliny, które są na rynku w Polsce.
No cóż, pozostaje mi pogratulować sukcesu, głównie pod kątem ilości odmian, które są w ofercie, ale również pogratulować tego, że przez 30 lat wciąż na stanowisku.
Dokładnie i ciągle z pasją. Dziękuję bardzo.